Witajcie! Dzisiaj z serii Jak ułatwić sobie życie i szycie opowiem Wam o igłach do maszyn. One też czasami u klientów stanowią drobny problem, więc opowiem Wam, jakie są i do czego one służą. Zacznę od igieł półpłaskich. To są igły najbardziej stosowane w maszynach domowych. Igły półpłaskie mamy niemieckiej firmy T N I i mają one u nas oznaczenie, tak jak tutaj widzicie, sto trzydzieści łamane przez siedemset pięć H. To H to jest oznaczenie igły półpłaskiej. Mamy je również do stretchu, do stretchu i do dzianin można je używać. I to jest oznaczenie sto trzydzieści łamane przez siedemset pięć H S, czyli stretch. Te same igły, ale w wersji do skóry wyglądają dokładnie, mają ten sam początek, sto trzydzieści łamane przez siedemset pięć H jako półpłaskie i to L R jest oznaczeniem, że to są do skóry, od skrótu leather. Do jeansu natomiast mamy zestawy, mm, spokrewnionej firmy i to są taki fajny miks, tu jest dziesięć igieł, nie, przepraszam, pięć igieł od dziewięćdziesiątki do stu dziesięciu. Im cieńsza igła, tym delikatniejszy materiał. Im grubsza, tym używany jest do grubszych i ciężkich tkanin. Do maszyn z okrągłą kolbą mamy igły o oznaczeniu sto trzydzieści pięć razy pięć. To są igły do szycia tkanin grubych i ok-, z okrągłą kolbą. Y, Cienkich też, to w zależności oczywiście od grubości. Natomiast oznaczenie tego samego, czyli D P razy pięć z napisem S E S, to jest do dzianin. sto trzydzieści pięć razy pięć z napisem L R występują do skóry. To na przykład jest taka igła, tu akurat jest firmy, y, Groz-Beckert, też bardzo dobre igły. Jeżeli nie mam akurat tej firmy T N I, wysyłam na przykład, y, organa, które mamy. Igła jest ta sama, właściwości są te same, wszystkie proporcje są identycznie takie same, różnią się po prostu tylko dostępnością w danym momencie, y, od firmy. Do maszyn, y, przemysłowych na przykład mamy też igły z cienką kolbą, to jest oznaczenie D B X razy jeden i tutaj mamy również do materiałów normalnych, a tutaj mamy z napisem S E S do dzianin, czyli swetry, y, czasami do dresów nawet używają, y, czasami nawet polar szyją tymi właśnie sesami z kuleczką, żeby nie zaciągać, y, drobnych włókien. To samo na przykład jest również z, na-, z firmy Groz-Beckert, bardzo dobre również igły. Y, Do maszyn grubych, y, tkanin, do szycia grubych tkanin, y, do bardzo ciężkich maszyn mamy również igły z oznaczeniem D P siedemnaście, o, teraz będzie widoczne, Można nimi szyć i materiały, i skóry, ale to już mówię, maszyny przemysłowe. Mamy również pistolety do metkowania, bo one również mają igły wymienne. To są takie pistoleciki, gdzie wkłada się niteczki, jak jest etykieta, przyczepia się do odzieży, robi się strzał, nitka przechodzi i etykieta wisi na odzieży. To najczęściej w sklepach jest stosowane. Do nich mamy również igły wymienne. Także mam nadzieję, że troszeczkę rozjaśniłam Wam i określiłam, jakie igły do czego służą, jak się nazywają. Także zapraszam, wszystkie igły dostępne są na naszej stronie w w w kropka flek kropka p l. Gdybyście mieli jakąś niejasność, zawsze możecie w komentarzu zostawić informację. W wolnej chwili na pewno odpiszę. Bądźcie z nami, obserwujcie. Ja następny film, jeżeli chodzi o przygotowanie, przygotuję na temat nici, bo one są za mną w tle tutaj, ale to jest tylko namiastka nici. Mamy, mamy nici do stretchu, do skóry, do maszyn normalnych, przemysłowe, do skóry chyba w dwóch czy trzech rodzajach, więc to wszystko opowiem Wam. Obserwujcie i mam nadzieję do szybkiego zobaczenia.